Tutaj Poli. Witam Was na moim vlogu. Odkąd odkryłyśmy tę mapę, bez przerwy o niej myślę. Tak bardzo chcę zobaczyć te wszystkie miejsca. Macie ochotę do mnie dołączyć, tak! <grystanie> o, chwilka! Muszę włączyć kamerę. Nagramy ten moment na vloga. No to w drogę! Czas na mini moc! Okej. Okay. W jaki sposób mamy dotrzeć do tych miejsc? W nocce od babci było coś o skuterach. Hmm. Chyba musimy wskoczyć do mapy. Może jest jakieś zaklęcie, które trzeba wypowiedzieć. Oh, Hej, a to co? To wygląda jak oh, paszport! <śmiech> <śmiech> to właśnie miała na myśli babcia, pisząc o paszporcie do przygód. Dzięki niemu będziemy mogły podróżować. Ale jak się go używa? Hmm, skoro zmniejszamy się wypowiadając słowa mini mocy trzymając medalion, to spróbujmy powiedzieć mini podróż, jednocześnie trzymając paszport. Hmm, świetny pomysł, Poli! Mini podróż! Hmm, hmm. to może powiedzmy mini podróż, jednocześnie trzymając paszport i wskazując miejsce na mapie. Oh. Warto spróbować! Chcemy zacząć od lamy? <laughs> Mini podróż! <laughs> Udało się! Jesteśmy w mapie. To chyba festiwal muzyczny. Wasze imiona? Poli, Lila i Sani. Oh, wasza kolej! Szybko jesteście strasznie spóźnione! Spóźnione na co? Dopiero przyszłyśmy! Jesteście na liście Lamara ma talent. Macie coś zatańczyć. Oh, co? co? Dlaczego jesteśmy na liście? To babcia musiała nas zapisać. Mamy tutaj takie powiedzonko. Przedstawienie musi trwać. Proszę za mną! Nie jestem gotowa na występ przed takim tłumem. I nie miałyśmy ani jednej próby. Spokojnie. Dziewczyny możemy improwizować. Jest jedna piosenka, którą znamy na pamięć. Świetna zabawa. Jak teraz wrócimy do domu? Myślę, że szani ma jakiś pomysł. Mini podróż do domu. <noise> Spójrzcie na tę odlotową kulę disco, którą dostałam od lamy. Okej, okay. za tydzień znowu użyjemy paszportu do przygód. Na mapie jest tyle miejsc, które chcemy odwiedzić. Do zobaczenia w następnym odcinku naszego vloga. Pa!